Przedstawiamy nową rodzinę sonarów Dragonfly firmy Raymarine, bazujących na zaawansowanej technologii CHIRP DownVision. Dzięki Dragonfly spędzisz więcej czasu na łowieniu ryb, a mniej na ich poszukiwaniu. Co sprawia, że sonar Dragonfly jest wyjątkowy? Odpowiedzią jest technologia CHIRP z wiązką o szerokim spektrum. Sonar Dragonfly wysyła równocześnie większą ilość częstotliwości przy każdym impulsie. Dzięki większej ilości impulsów idących pod wodę, Dragonfly potrafi widzieć podwodne obiekty w fotograficznej jakości i namierzać ryby z nieprawdopodobną precyzją. A zdumiewające obrazowanie z sonaru to dopiero początek. Dragonfly prześciga obrazowaniem zwykłe sonary na głębokich wodach aż do głębokości 183 metrów. Sonar DownVision utrzymuje ślady dna i oznacza ławice ryb przy dużych prędkościach, więc możesz stale śledzić, co dzieje się w podwodnym świecie. Przy pełnym słońcu i w czasie deszczu odporny na warunki pogodowe ekran gotowy jest na zmierzenie się z żywiołami. Dostępne dotąd tylko w najwyższej klasy wskaźnikach morskich optycznie zespolone ekrany LCD w Dragonfly oferują jasne kolory, większy kontrast i gwarantują brak zaparowań. Wzmocniony system mocowania z gniazdem kulowym ułatwia instalację na dowolnej powierzchni. Regulowane mocowanie urządzenia pozwala ustawić Dragonfly tak, aby uzyskać optymalny kąt widzenia. Umieść widok sonaru Dragonfly w swojej ręce dzięki aplikacji mobilnej Wi-FiSH. Po prostu weź swój smartfon lub tablet i zacznij przesyłać obraz sonaru z dowolnego modelu Dragonfly Pro. Albo przesyłaj go bezprzewodowo z sonaru Wi-FiSH. Sprytne, niewielkie czarne urządzenie bezprzewodowy sonar Wi-FiSH został zbudowany z wykorzystaniem tej samej technologii CHIRP co Dragonfly i współpracuje bezpośrednio z urządzeniami mobilnymi poprzez Wi-Fi. Po połączeniu z Dragonfly Pro lub Wi-FiSH możesz przeglądać, przewijać lub zatrzymywać obraz sonaru bezpośrednio na tablecie lub smartfonie. Wybierz model Dragonfly z wbudowanym GPS, by nawigować do ulubionych miejsc połowu ryb, wybierając szczegółowe mapy Jeppesen Seamap, Navionics lub mapy Raymarine Lighthouse. Dzięki wysokiej wierności Chirp DownVision, superjasnym ekranom i integracji ze smartfonami już nigdy nie będziesz postrzegać łowienia tak jak wcześniej. Nowa jakość łowienia w przystępnej cenie.